Davey, jak się trzymasz?
Tak dobrze, jak można się spodziewać, ale wieści nie są dobre.
Nie wiem, o czym ty mówisz.
Wiem, że to ty, kurwa, zrobiłeś skok na jubilera.
Davey, odstaw tego skuna.
Jeb się!
No dobra. Zrobiłem to, aresztuj mnie. Wiesz co? Uratujesz mi w ten sposób dupę, bo to przez ciebie, cwelu.
Co?
To przez ciebie.
Trevor.
Kilka dni temu. I też o niczym nie gadaliśmy.
Ale jeśli nie, kiedy zacznie pytać, dlaczego nie gryziesz piachu przy granicy z Kanadą... O, jesteśmy w dupie.
No, nie pierdol.
Wdepnęliśmy w gówno.
Razem.
Jeśli twoje problemy są też moimi problemami, to wydaje mi się, że moje problemy pewnie są też twoimi problemami?
Na, ni chuja.
Co jeśli stracę pracę? Ktoś wejdzie do mojego biura i zacznie czytać moje papiery. Zobaczą, co robiłem. No wiem dużo rzeczy. Mogę sobie ugadać 5 lat, ale ty...
Jeb się, ty niewdzięczny chuju. Dzięki mnie masz karierę.
Cóż, wtedy powinniśmy ją uratować, bo obaj wiemy, że nie może pójść się jebać.
Czego potrzebujesz?
Tego gnoja. Ferdynand Kiepski. Agencja twierdzi, że strzelił kopytami, ale w biurze myślimy, że lecą w chuja. Sądzimy, że jest gdzieś przesłuchiwany.
Więc?
Rzekomo ma informacje, które wyłączą mnie i moich przełożonych z obiegu. Ci gnoje z agencji zamknęli biuro koronera na kłódkę. Potrzebujemy, żebyś zweryfikował ciało.
To jak do jasnej cholery tam wejdę?
Cóż, masz doświadczenie w graniu trupa, co nie?
Aaaa!
A zawsze miałem do ciebie słabość. Zadzwoń, jak się obudzisz. To powiem ci, co robić.